Witam wszystkich bardzo serdecznie, Karciany Lamer z tej strony. Będzie to unboxing ostatniego z 12 blistrów biedronkowych i przy okazji pokażę co i jak i podzielę się swoimi przemyśleniami odnośnie całej tej partii, bo jest o czym porozmawiać, ale najpierw dopełnimy formalności, skończymy sobie otwieranie saszetek. Najpierw limitka, kod, proszę bardzo. Nie pytajcie indywidualnie, jeżeli ktoś wypatrzy w trakcie filmu, to proszę bardzo, kto pierwszy, ten lepszy. No i mam trzeci raz lama. To mnie wkurzyło. Rozumiem, gdyby mi się powtórzył na przykład Pirlo albo Pjanic, bo to są karty, które można na przykład wymienić albo coś z tym zrobić, ale ten lam to mnie wkurzył. Dobra, shake it off, shake it off. Otrząsamy się po tym nieprzyjemnym doświadczeniu. No i szukamy czegoś, co nam wynagrodzi kiepską limitkę, która do mnie zawitała już po raz trzeci. Nie fajnie, naprawdę nie. Dobra, zobaczymy, czy będę miał powody, żeby ocierać łzy, czy dalej mogę płakać. Johansson, Suarez. Tutaj mamy Bendera, Farmana. O tak, już piękny strzał na sam początek ekspert Iniesta. Tego eksperta nie mam. A jest naprawdę zacny. Wygląda fantastycznie. Świetnie. Dobra, super. I jeszcze do tego dostaliśmy Keyplayera. Keyplayer Motta, wprawdzie jest to powtórka, ale to są dwie fajne karty. Za Mottem pewnie mogę coś dostać fajnego. Zobaczymy. No dobrze. <clears throat> Mieszany początek. Trochę dobrego, trochę złego. Zobaczymy, co będzie przeważać na koniec. Zaraz sobie kartę jeszcze zepsuję, bo jak zawsze nie umiem otworzyć saszetki. Wynika to z tego oczywiście, że mam obolałe łapska i muszę to robić dosyć delikatnie. Balta, Sanogo, Fernando, Galatasaray, Herbik. Później mamy Mastera z Benfiki, jest to Gaitan, powtórka i One to Watch Yilmaz, powtórka. Bez rewelacji. Patrzymy dalej. No, będzie coś czy nie będzie? <clears throat> Cesar Azpilicueta, Veltman, Pereira. Mamy Mastera Pjanicza, nie najgorszy. Oczywiście jak Master z Romy, to i logo Romy. Mamy.
Tak! Fantastycznie! Super strzał, jest to powtórka, ale kolejny game changer w tych blisterkach. Fantastycznie! Robercik! Świetnie. No to zasłaniamy tego lama, który powodował u mnie taki zgrzyt. I zobaczymy, czy jeszcze coś na sam koniec nam wpadnie. Wpadnie, wpadnie, ale nie to, co byśmy chcieli. Nie to, co ja bym chciał i nie to, co wy byście chcieli oglądać, bo chcecie oglądać te najrzadsze karty. Berezucki, Streller, Garcia, logo BVB, Teammate, Adriano oraz kolejna La Decima. No dobra, no to zobaczmy. W tym różnie było, bo tu mamy powtórkę La Decima, powiedzmy, że to jest w miarę wartościowa karta. Powtórka Roberta Lewandowskiego to jest bardzo wartościowa karta. Powtórka Lama to nie za bardzo, ale z kolei dostałem też świetnego mastera Andresa Iniestę. No i szczerze powiedziawszy jestem rozdarty, ale ten blisterek muszę uznać za udany ze względu na te dwie karty. Na pewno są bardzo, bardzo fajne. No dobra. Podsumowując, lecimy po kolei. Wprawdzie jest to nieprzygotowane, filmik będzie troszkę dłuższy, ale jakoś sobie z tym dam radę. Masterów i innych pierdół typu herbów nie pokazuję, bo nie ma po prostu co pokazywać. Wszyscy już wiedzą, jak to wygląda, z czym to się je. Zajmiemy się kartami limitowanymi najpierw. A jeżeli chodzi o karty limitowane, no to bez rewelacji, z prostego powodu. Jest ich w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tutaj mam jeszcze 3 z pierwszych trzech. No i widzicie już, na czym polega problem. Reus, Reus, pierwsza powtórka. Mandzukic też się powtórzył i Lahm też się powtórzył. A Lahm się powtórzył dwa razy, czyli na 12 blisterków aż 4 powtórki i dodatkowo Lahm dwa razy. Jeden poszedł na konkurs, dlatego go tu nie ma. Kolejny problem to jest taki, że na tych kartach wyjątkowo widać zniszczenia rogów z tego względu, że są czarne na górze. No to proszę, tu, tu, no tu nie, ale ta już jest zdyskwalifikowana, jeżeli chodzi o wymianę. Te pozostałe są w miarę, no ale kolejny Lahm. Także tak naprawdę z tych wszystkich blisterków, no to mam w sumie 8 limitek. Powiem szczerze, nie jest to sensacyjny wynik. Mogło być znacznie, znacznie lepiej. Więc blisterki pod względem limitek chyba jednak na minus. Teraz tak, karty specjalne. Kart specjalnych w tych wszystkich blisterkach było mnóstwo. Ze względu na różnorodność będzie trzeba się pobawić w sortowanie. Ale No, proszę bardzo, pokażę Wam zaraz, bo je wszystkie odkładałem, robiłem sobie te 8 blisterków naraz, to są karty specjalne. Jest tego mnóstwo, więc polecimy sobie różnymi rodzajami i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Chwilę będziecie musieli wytrzymać, albo po prostu sobie przewincie, no macie taką opcję, także nie uważam, żeby to było dla Was jakieś bardzo problematyczne. Wpadło praktycznie wszystko, co mogło wpaść, oprócz dwóch. Zaraz sobie o tym porozmawiamy. Jakby ktoś chciał mnie słuchać, to muszę powiedzieć, że chyba jednak godne polecenia są te blisterki i to będzie moja analiza, bo wpadają karty najrzadsze. Legendy wprawdzie nie ma, no ale Inventiveness jak wpadało, to widzieliście. A co jak co, właśnie takich kart się szuka, prawda? Wątpię, żeby ktokolwiek z Was, może poza tymi najbardziej hardkorowymi zbieraczami, miał już komplet Inventiveness. To po pierwsze. Po drugie, pomimo tego, że powtarzają się limitki, no to karty jako takie chyba nie bardzo. Zaraz zobaczycie. Dobra, już wszystko wiem. Defensive Rocks tylko dwa. Varane i Chiellini, więc bez szału. Jeżeli chodzi o ekspertów, no to naprawdę piękne, piękne trzy karty. Pirlo, Iniesta i Alonso. Fantastycznie. Jeżeli chodzi o One to Watch, też mamy tutaj naprawdę fajne okazy. Yilmaz, Fernandinho, Salvio, Bale, Minson i Yilmaz drugi raz. Jeden z tych Yilmazów to jest mój pierwszy strzał, czyli jedna tylko jest do powtórki. Thiago Motta, Koke, Kroos, Gabi, Pogba, Motta dwa razy. 6 key playerów, całkiem zacnie. Mamy też sporo nowych fansów. Kuba niestety to powtórka, ale jest też Godin, Tejera, Buffon, z którego się bardzo cieszę. Dominguez to też będzie powtórka. Ivan Rin albo Rizn, nie wiem, jak się go czyta. W sumie jest ich też 6. Tak jak mówiłem, różnorodnie było, ale na przykład samych Rising Star to tylko mam 3, więc to jest w sumie zaskoczenie, że tych kart jest tak mało. <laughs> Tyle samo wpadło kart La Decima, z czego mamy dwie, żebym nie spalił Ramosza, który tutaj się cieszy fantastycznie, plus mamy kapitana z pucharem i medalami, z całym składem. Na pewno ta karta jest bardzo piękna, ale to już nie są tak rzadkie karty. Były trzy. Teraz, jeżeli chodzi o te najrzadsze okazy, mamy jedną piłeczkę. Bardzo fajna sprawa.
Mamy też Game Changery. Niestety dwa razy wpadł Diego Costa, ale mamy też Roberta Lewandowskiego, ale w sumie są to trzy Game Changery, jakby nie było. Także zaraz porozmawiamy sobie o szansach takiego trafienia w porównaniu do innych źródeł. No i oczywiście mamy tutaj Inventiveness, a tak naprawdę to powinienem pokazać Wam takie karty trzy. Pokażę Wam może dwie, bo jedną musiałbym wyciągać. Ale wyobraźcie sobie trzy takie same karty, jedna obok drugiej. <laughs> No i teraz wyobraźcie sobie, jakie są szanse, żeby trafić w 50 saszetkach. Powiedzmy, kupujecie boksa. Jakie macie szanse, żeby w boksie trafić trzy karty Inventiveness? Żadne. Może jakimś wielkim zbiegiem okoliczności traficie dwie. Powiecie mi, Lamer, ale przecież to są te same karty. No ale ludzie, umówmy się, przecież każdy taką kartę chce mieć. Jeżeli ktoś nie ma Neymara, ma do wymiany powiedzmy takiego Jamesa Rodrigueza, no to co, nie będziecie mieli karty? Oczywiście, że będziecie mieli. Ja prawdopodobnie zrobię tak, że te Neymarki, które mam, to sobie wystawię je do wymiany tylko i wyłącznie za kolejne Inventiveness i będę miał cały set. Tralala. Dobra, i jeżeli chodzi jeszcze o <clears throat> taką kartę super super, no to jest to oczywiście Double Trouble, Oscar i Fabregas. Świetna karta, naprawdę mi się bardzo podoba i bardzo się cieszę, że wpadła. Mogłaby też wpaść w boksie, no ale jeżeli chodzi o box, to ma on tą niestety wadę, że nie dostajemy z nim żadnych limitek. Także trzy razy Inventiveness, Double Trouble, piłka, trzy Game Changery, trzy fantastyczne eksperty. Pokażcie mi taki box. Nie znajdziecie. Także jeżeli chodzi o mnie, kciuki do góry, chociaż irytuje mnie troszkę, że mało jest tych limitek, ale już doszedłem do wniosku, że wiem, w czym rzecz. Limitek jest mniej niż w Brazylii, a muszą tym obdzielić nie tylko blisterki z Biedrony, ale też ze Smyka i starter paki i jeszcze do tego multipaki, no i oczywiście w skandynawskiej edycji muszą być inne i tak dalej itp. Pudełka kolekcjonerskie zwykłe, edycja skandynawska, więc to musi być mimo wszystko troszkę rozparcelowane. Także jeżeli chcecie inne nowe limitki, to przypuszczam, że musicie porzucić te blisterki po pewnym czasie, no i zacząć sobie kupować na przykład te smykowskie, <clears throat> albo pudełka kolekcjonerskie, albo puszki, bo też właśnie wyszły. Dobra, rozgadałem się, ale tak czy inaczej wiecie, że polecam. Mam nadzieję, że będziecie mieli takie fantastyczne szczęście jak ja. Mam nadzieję, że seria się podobała. No i biorę się za coś nowego. Trzymajcie się wszyscy, pa!